Siemanko widzowie, z tej strony Misiek. Dzisiaj zagramy w Paintball dwa. Wielki Paintball dwa. Ogólnie super gra. Jestem już nawet dobry, tylko nie najlepszy. Był ogólnie event, gdzie za nią się dostawało sto tysięcy na zwykłym Big Paintballu. Bardzo wtedy było fajnie. Można było dużo na tym zarobić, ale teraz nie ma tego, ale i tak fajnie się gra. Dużo jest osób, ogólnie ja jestem w to już lepszym graczem, ale polecam bardzo zaczynać. Bardzo fajna gra. Mam już detektor, dzięki któremu można zobaczyć tutaj graczy, gdzie są. O, dzień dobry bardzo. Pięknie witam. Z tej strony też. No i dostaliśmy zabicie. Tutaj niestety szybko się zabija. Jak widzicie, jestem drugi w tabeli. Może dzisiaj postaram się dzisiaj być pierwsi, chociaż w to wątpię. O, zabiliśmy przed chwilą osobę, która jest pierwsza. No i zabiła nas maszyna. Ogólnie w tej, tutaj można mieć radar, który pokazuje graczy. Można mieć maszynę, która zastrzeliwuje, która przed chwilą mnie zabiła. Można mieć drona, który pomaga graczowi. I można puścić bombę nuklearną, która zabija każdego gracza. Ogólnie piszcie w komentarzu, że czy chcecie zrobić odcinek, gdzie puszczamy bo- my bombę nuklearną na mapę. O, zobaczcie, mam tutaj pięknego dronika u siebie. I on mi normalnie będzie zabijał graczy. O, zobaczcie, tutaj postawimy sobie maszynę, taką ładną. I zobaczcie, będzie nam zabijać normalnie graczy, widzicie. Zobaczcie, ile graczy idzie już. Teraz będzie następna maszyna. Ogólnie można wystawić trzy maszyny sobie. O! Proszę bardzo. Akurat zostaliśmy zabici przez kogoś maszynę. No to puszczam sobie następnego dronika. Zobaczcie widzowie, ogólnie jesteśmy pierwsi, już drudzy. Piszcie w komentarzu. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję i subika. Pamiętajcie, żeby zostawić suba i łapkę w górę. Jeśli, jeśli nie chcecie ominąć następnego filmu, gdzie będziemy puszczać nukę, to zostawicie, to zostawcie dzwoneczek.
To porabiamy ich. Tutaj następną maszynkę ustawimy. O, piękny bajkonik został zabity. Ta gra jest dla każdego, jest prosta. Wystarczy tutaj umieć po prostu strzelać dobrze. Są w tej grze te, również snajpy, snajperki. O, można tak. Są w tej grze też snajperki, można sobie wziąć snajpę i z niej strzelać. Jeśli chcecie zrobić odcinek, gdzie będziemy mieć snajperkę albo otwierać boksy, to piszcie w komentarzu. A ja już przechodzę do grania. O, mamy drona. Fajnie jest. Ogólnie w innych odcinkach nie mogłem gadać, bo miałem grypę, nie mogłem rozmawiać. No ale już wyzdrowiałem, jest dobrze. O, zobaczcie, drona ustawimy w ich bazie i będziemy dostawać darmowe kile. O, zobaczcie, jak pięknie to robi się. Hmm. No i zniszczyli nam maszynę. Oj! No i zobaczcie, maszyna przeciwników po prostu pod bazę. Ale ja się umiem uporać. Trudne one są. Ale da się, zobaczcie, nasz kill. Już zniszczył. No oj, i następną, widzicie jak to jest. I następną maszynę. No i już. Idziemy po tą osobę. O, no i widzicie, następna się zrespiła. Ogólnie te maszyny należą do osoby, która jest pierwsza w tabeli. Ta osoba ogólnie zabija dużo osób, mnie też już kilka razy. Ale ja też ją, więc jesteśmy już kwita, można powiedzieć. No i znowu nas zabiła, widzicie jak to jest. Jesteśmy ogólnie drudzy, bardzo fajnie. Postaramy się być zawsze pierwsi oczywiście. Jak chcecie, żebym, żebym nagrywał następne odcinki z tego, go, go to też to napiszcie w komentarzu. Chyba że chcecie inne gry, to proszę bardzo. I pamiętajcie widzowie, na dwieście tysięcy subskrypcji będzie seria z Minecrafta, więc zostawiajcie subiki, bo niedługo może być seria z Minecrafta. Niedługo może być seria z Minecrafta. Więc jak chcecie, jak lubicie Minecrafta, to warto zostawić subskrypcję.
Mamy maszynę ogólnie. O, zobaczcie. Sobie stoi tutaj. No i znowu. To ta osoba co cały czas zabija, więc jakoś się jej nie dziwię. O, zobaczcie, znowu. I tak w kółko. O, już. Zobaczcie, możemy ogólnie maszynę ustawić, to my pójdziemy gdzieś w głąb bardziej, żeby znienacka atakowała przeciwników ona. O tak, schowamy ją sobie. No i już nie mamy strażnika, widzicie jak to jest. Raz masz, raz nie masz. Niedługo będziemy chyba trzeci. Ja nie chcę stracić drugiego miejsca, więc będziemy walczyć za to. Oczywiście. Nie, nie możemy stracić miejsca naszego. Oj, ale chyba stracimy, bo tutaj widzę, że przed naszą bazą się mrowisko zrobiło. Tak sobie patrzę. O, zobaczcie, jakie tutaj się dzieje rzeczy dzieją. O, zobaczcie, dron nam utknął. Chodź, dronie, tutaj polecimy. Oj, no i widzicie, bomba nuklearna. Trzeba się schować szybko. O, tutaj znowu może... No i widzicie. Wszystkich po pozabijała bomba nuklearna. No już jesteśmy, widzicie, już nie jesteśmy drudzy, już jesteśmy trzeci. Nie możemy stracić trzeciego miejsca, ale chyba nie stracimy, bo jeszcze dużo zostało wyprzedzić. Musimy się postarać, może wyprzedzimy jeszcze drugie. Zdobędziemy nasze stare miejsce. Proszę bardzo. Bum. Zostało trzy minuty meczu, więc trzeba się pospieszyć. O, widzicie, w łóżku maszynę postawili. No już jej nie ma. O, zobaczcie, jakie fajne miejsce na maszynę. Mamy. Będziemy bez przerwy ładować.
No i widzicie, już jesteśmy zabici. Ale może... O, zobaczcie, jesteśmy już drugi, udało się. No i dalej, na szczęście. Ale osoba jest już blisko, która chce nas za bardzo wyprzedzić. Trzeba uważać na tą osobę bardzo. No i widzicie, już nas uprzedziła. Zostało minuta czterdzieści, więc trzeba szybko zrobić. Lecę znowu tędy. Bo tutaj było fajne miejsce ogólnie na killa. O, zobaczcie, i ktoś już wykorzystał nasz pomysł. Widzicie, jak to jest. Masz, masz dobry pomysł i ktoś już od razu go zabiera. Zobaczcie, jaki śmieszny nasz taki znalazł na fragi. No już raczej nie wyprzedzimy tego chłopa, bo się musiał cud jakiś wydarzyć. Dosłownie, żebyśmy go wyprzedzili. A, a cuda akurat się nie zdarzają zbyt często, jak ja gram. No, o dziesięć kilów masz wyprzedzę. Została ostatnia minuta. Jak to widzicie, jak to leci. I bum. Dwie na maszynki. trzydzieści sekund zostało. No zobaczcie, jak pięknie leci myślę. No i dwie maszynki poszły. No, będzie trzeci. No i kolejna bomba nuklearna. Widzicie, jak to jest. No i zniszczenie jesteśmy. I zobaczcie, proszę bardzo. Trzeci. Ogólnie to oni dostali skrzynki, w których jest sto tysięcy. Było. Teraz ten są bronie specjalne. Ja wam dziękuję, widzowie, za oglądanie i cześć.